Money! Malićpi. trzydzieści P L N-ów, dziesięć procent. Rozumiesz? Mówię na gorąco, łańcuch kurwa został zerwany przez fanów. Oddajcie go kurwa grzecznie, mordo lecę.
Siema Diho.
Później. No. To złoto jest podpisane kurwa, z tyłu wygrawerowane. Także oddawać ci moje złoto. Albo najwyżej ktoś będzie kurwa debilem, bo zapłacę za to więcej niż to jest warte. To ma być wrócić. Get money. Nie, ale tak na poważnie, jak ktoś ma łańcuszek, to fajnie się dogadać będzie, bo to nikt nie ukradł.
Kurwa stamtąd?
Nie, nic nie mamy, musimy iść do Żabki, nie tutaj. I oddajcie mi ten łańcuszek, kurwa, łby, bo nic z tego nie zarobicie, to jest moja pamiątka, wy kur, kurczaki pieczone. Siemaneczko, siemaneczko Poznań. W ogóle dziękuję za zajebisty koncert, publiczność to jedna z najlepszych na świecie. Poznań, zawsze pozdrawiam, zawsze chcę tam grać znowu. Jeden mały problem, łańcuszek mi spadł, jak byłem w tłumie. Kurczę, chujowa akcja, ale podejrzewam, że kto, ktoś z was go znalazł. Z tyłu wygrawerowane jest, jak ktoś mi odda, zapraszam z całą ekipą Get Money Live Life na kurwa coś pysznego i trochę porozkminiamy. No, pozdrawiam. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz, Poznań. Dziękuję fanom za szybkie oddanie. A tak naprawdę najebany byłem, nie widziałem, że mi za kapturem zawinęło, ty kurwa. Ty, a swoją drogą, drogi pokój, co? To apartament jest, wiesz czym się różni, to jest kuchnia. Igor Znawca, nowy rap.
Efekt szyby.
No, jest mikrofalówka, se podgrzeję jutro kluski, co kurwa jest, i nie korzystam. Igor jest bogato. Bogactwo. Czyste rzeczy. To brudne, to brudne, chyba się dzisiaj nie umyję. Ja ci powiem coś, kolega. Twój prysznic, kolega. Ruski prysznic. A ja tylko fryzurę zrobię. Masz ten, ten gumę?
Jest w łazience.
Klingu.
Hetmańska pięćdziesiąt siedem.